Dzień dobry, cześć, tu Emil Dąbrowski. Mam najciekawsze informacje z miasta i chętnie się nimi podzielę. Zapraszam na nowy odcinek Wiadomości Szczecin. Przebudowa szafera? Czas start. A skoro tak, to kierowcy, pasażerowie komunikacji miejskiej, piesi, rowerzyści i mieszkańcy okolic muszą przygotować się na zmiany w organizacji ruchu i czasowe utrudnienia. Już zamknięty został odcinek szafera między Aleją Wojska Polskiego a ulicą Jarzyńskiego. Objazd prowadzi między innymi przez Unii Lubelskiej, Klonowica, Marlicza i Romera. Nieco innymi trasami jeżdżą autobusy linii pięćdziesiąt trzy, siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt, pięćset dwadzieścia jeden, pięćset dwadzieścia dziewięć i pięćset trzydzieści jeden. Jakimi i gdzie teraz są przystanki? Sprawdźcie na Wiadomości Szczecin kropka E U w zakładce Komunikacja. Ja przypomnę, że inwestycja, o której mówimy, to nie tylko remont drogi, ale też budowa czterech rond, pętli autobusowo-tramwajowej przy Netto Arenie, nowego torowiska oraz parkingów, chodników i dróg rowerowych. Czekamy na efekty. Efekty wielomiesięcznych starań można za to zobaczyć w Muzeum Techniki i Komunikacji przy Niemierzyńskiej. Operacja Powrót Stoewera zakończyła się powodzeniem i od teraz można oglądać kilka samochodów wyprodukowanych w przedwojennym Szczecinie, a poza tym rowery, maszyny do szycia oraz do pisania i wiele więcej drobnych pamiątek z fabryki Stoewer.
Chcemy podkreślić, Szczecin to nie jest tylko tradycja przemysłu stoczniowego, ale to jest też tradycja przemysłu motoryzacyjnego. Samochody, motocykle, kiedyś to była specjalność Szczecina. Może o tym zapomniano, a my jesteśmy od tego, żeby o tym przypomnieć.
Miasto kupiło kolekcję od niemieckiego muzealnika. Teraz wy możecie kupić bilety do Muzeum Techniki i Komunikacji. Normalny kosztuje dwanaście złotych, ulgowy o połowę mniej. A teraz ważna informacja o opłatach za wywóz śmieci. Na wtorkowej sesji Rady Miasta podjęto decyzję o zmianie dotychczasowych stawek. Dlaczego śmieci zdrożeją? Powodów jest kilka. Najważniejszy to nowe przepisy, które wpływają na ceny usług związanych z odbiorem i zagospodarowaniem odpadów. Na to miasto nie ma wpływu. Z jednej strony rosną koszty, a z drugiej cały czas przybywa śmieci, które wszyscy wytwarzamy. Tymczasem system zgodnie z ustawą musi się bilansować, czyli miasto nie może już do niego dokładać. Zatem, aby utrzymać dotychczasowy poziom usług związanych z odpadami, konieczne były regulacje. Jakie są nowe stawki? Przeczytacie na Wiadomości Szczecin kropka E U. Oczywiście ci, którzy segregują śmieci, płacą mniej. Na łyżwy w samym centrum Szczecina? Tego jeszcze nie było, aż do teraz. Od trzydziestego listopada jeździmy na placu Orła Białego na tafli o powierzchni czterystu metrów kwadratowych. Lodowisko pod pałacem będzie w miejscu byłego parkingu do końca lutego. Obok znajdzie się oczywiście wypożyczalnia łyżew, a w planie? Oprócz możliwości jazdy są też animacje dla dzieci. Sprawdźcie cennik na Wiadomości Szczecin kropka E U.
Tym sportowcom należą się wielkie gratulacje. W weekend we Floating Arenie walczyli z rywalami i z ograniczeniami własnego ciała. W zimowych otwartych mistrzostwach Polski w pływaniu osób niepełnosprawnych wystartowało około dwustu zawodników i zawodniczek. Oprócz reprezentacji Polski walczyli też sportowcy między innymi z Danii, Holandii, Iraku, Islandii i Kazachstanu. Ich rywalizacja to była tylko część atrakcji we Floating Arenie. W trakcie weekendu można było też zobaczyć spektakle teatralne, pokaz iluzji, wziąć udział w zajęciach jogi albo tańca lub zobaczyć pokaz karate bądź ratownictwa wodnego. Na co Szczecin powinien wydawać pieniądze? Po raz kolejny sam możesz o tym zdecydować. Rozpoczęło się głosowanie nad szczecińskim budżetem obywatelskim. Do szóstego grudnia wybieramy spośród stu dwudziestu dwóch propozycji. Wybieramy wszyscy, także ci, którzy nie są zameldowani w Szczecinie, ale tutaj mieszkają. Głosować można w internecie, w Urzędzie Miasta albo w budżetobusie. Sprawdź wszystkie propozycje na S B O Szczecin kropka E U i wybierz te, które podobają Ci się najbardziej. Oprócz strony internetowej Szczecińskiego Budżetu Obywatelskiego szczególnie polecam jeszcze jedną, Wiadomości Szczecin kropka E U, gdzie na bieżąco znajdziecie najważniejsze informacje z miasta. Są też w aplikacji na smartfony, na ekranach w mieście oraz w codziennym serwisie W S Info na Facebooku. My widzimy się jak zwykle we wtorek. Do zobaczenia. Cześć!